Witamy na kanale Cyber Luke. Cyberprzestrzeń w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku niesie ze sobą wiele zagrożeń, które mogą wpłynąć na naszą prywatność i bezpieczeństwo. Jakie są największe zagrożenia i jak się przed nimi bronić? Pierwszym zagrożeniem jest ransomware. To rodzaj oprogramowania, które blokuje dostęp do Twoich plików i żąda okupu za ich odblokowanie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku liczba ataków ransomware rośnie, a ich skutki są coraz bardziej dotkliwe. Aby się przed nimi chronić, warto regularnie tworzyć kopie zapasowe danych i korzystać z aktualnego oprogramowania antywirusowego. Drugim zagrożeniem jest phishing. To technika oszustwa, która polega na podszywaniu się pod zaufane źródła w celu wyłudzenia danych logowania lub innych poufnych informacji. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ataki phishingowe stają się coraz bardziej wyrafinowane. Aby się przed nimi chronić, zawsze sprawdzaj adresy e-mail i linki przed kliknięciem oraz używaj wieloetapowego uwierzytelniania. Trzecim zagrożeniem są ataki typu D DoS, Distributed Denial of Service. Polegają one na przeciążeniu serwera poprzez wysłanie ogromnej liczby zapytań, co powoduje jego awarię. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ataki D DoS stają się coraz bardziej zaawansowane. Aby się przed nimi chronić, warto korzystać z usług dostawców zabezpieczeń, którzy oferują ochronę przed tego typu atakami. Czwartym zagrożeniem są luki w zabezpieczeniach oprogramowania. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku hakerzy coraz częściej wykorzystują niezałatane luki w systemach operacyjnych i aplikacjach. Aby się przed nimi chronić, warto regularnie aktualizować swoje oprogramowanie i korzystać z narzędzi monitorujących bezpieczeństwo. Piątym zagrożeniem są socjotechniki. To techniki manipulacji, które mają na celu nakłonienie ofiary do podjęcia określonych działań, na przykład ujawnienia poufnych informacji. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku socjotechniki stają się coraz bardziej skuteczne. Aby się przed nimi chronić, warto zachować zdrowy rozsądek i nie ufać nieznajomym osobom w internecie. Dlaczego warto korzystać z antywirusów? Antywirusy to podstawowa linia obrony przed większością zagrożeń w cyberprzestrzeni. Skanują one pliki i programy w poszukiwaniu złośliwego oprogramowania, blokują podejrzane strony internetowe i ostrzegają przed potencjalnymi zagrożeniami. Warto inwestować w renomowane oprogramowanie antywirusowe, aby zwiększyć swoje bezpieczeństwo w sieci. Podsumowując, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przynosi nowe wyzwania w świecie cyberbezpieczeństwa. Aby chronić siebie i swoje dane, warto być świadomym zagrożeń i stosować odpowiednie środki ochrony, takie jak aktualne oprogramowanie antywirusowe, regularne kopie zapasowe i zdrowy rozsądek w internecie.